Dzień dobry, siemaneczko, z tej strony Stachu Gamer, a to jest pierwszy odcinek serii Minecraft. No, ja już nie chcę przedłużać, bo może się noc zaraz zrobić, znaczy dopiero co rozpocząłem grę, więc nie powinno być żadnego problemu z nocą, ale im więcej czasu będę miał, tym lepiej. Zetnę sobie przy okazji to też drzewo, nie. Drewniana siekiera, okej. Ogólnie świat na przetrwaniu jest, na poziomie normalnym, w ustawieniach graficznych jest gładkie oświetlenie, że maksimum. Czy to o to chodzi? Gładkie oświetlenie? Nie, nie chodzi o maksimum, dynamiczne światła. Czyli chodzi o to, że na przykład jak trzymam pochodnie w ręce, to na świeci i wiaderko z lawą to też świeci i tym podobne. Wszystkie bloki, które dają światło, świecą, jeżeli trzymam je w ręce. Dobrze, widzę, że tutaj zrodziliśmy się na... O, pszczółka. Na takim terenie z drzewami. O, tam jest polana. To może ja bym sobie tam zamieszkał. Albo dobra, na razie zrobię tak, zamieszkam w górach. Znaczy, zbuduję sobie gdzieś tutaj taką prowizoryczną bazę. A wy mi napiszecie, gdzie chcecie, żebym zbudował sobie bazę. To chyba będzie dobry pomysł. O, może tu. O, tutaj będzie nawet dobry pomysł. To nie jest taki zły pomysł. To będzie wręcz dobry pomysł. Zrobić sobie taką prowizoryczną bazę. Kopanie kobla. O Boże. No, chciałem to wykopać, no co jest tutaj? Boże drogi, ale to jest do dupy to wszystko. Dobra. Aha, i uwaga, bo oglądacie na własną odpowiedzialność, mogą być. Chociaż nie, przekleństwa raczej nie będą lecieć, ale takie słowa typu dupa, pieprzyć, to będą <laughs> leciały. Uuu, robi się gorąco. Ja tutaj wykopię trochę też kobla. Cicho, Pepa. A, przy okazji pozdrawiam mojego kolegę Aleksandra. A właściwie nie kolegę, a przyjaciela. Tak, mam przyjaciół. Który często tak do, do mnie, zresztą nie tylko do mnie, ale do... mówił nas Pepa albo coś w tym stylu, nie? Na początku mówił Pandora, potem Pepa. Aha, i u niego to, ma, to, to ksywkę mam Ptaś, bo mam na imię Stanisław i chodzi po prostu o to, że, że znaczy nie wiem skąd to się wzięło dokładnie, ale wiem tyle, Że przynajmniej, przynajmniej nie wiem, czy to jest prawda. Że, bo jego młodszy brat raz powiedział, zamiast mama Stasia powiedział mama Ptasia i właśnie stąd wzięło się to moje przezwisko Ptaś. Zbuduję sobie dwa piecyki, jeden do przepalania. Z tego zrobię potem te wędzarkę się zrobi. Dzisiaj teraz mogę sobie szybciej żarcie przepiekać. I do tego użyję chyba drewna, bo to mi się przyda. Węgiel na pochodnie, których za wiele nie mam. Dobra, niech tu mi się przepie- wypieka jedzonko. Ja w tym czasie postawię tutaj skrzynię. Pamiętajcie, zagłosujcie, czy gdzie, na jakim biomie chcecie, żebym zamieszkał. Nawet może to być biom zimowy, po prostu go znajdę. Nie wiem jak, ale trochę mi to zajmie czasu. Yy, znajdę go i... O, owce. I po prostu tam zamieszkam. I komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, albo w przypadku właśnie jeżeli nie będzie lajków, to najwięcej komentarzy, pod tym biomem właśnie zamieszkam. Przepraszam was, dobre owieczki. O, jakiś cave'ik. Na odcinku nie chcę chodzić do cave'ów, żeby was nie zanudzić. Żelazo. Żeby was nie zanudzić tym głupim kopaniem. Bo to jest kompletnie bez sensu. U, świnki tam jeszcze widzę. Kurde, ale góry. W ogóle gram na najnowszej wersji, jaką jest jeden szesnaście cztery. Ja zbieram na razie pożywienie z tych, co dają dużo. Yy, no, świnki i krówki, bo przepalone dają osiem punktów głodu, czyli osiem punktów, bo jeden z te, ten, ten tutaj. Yy, yy, normalnie gracz ma dwadzieścia, nie? Punktów głodu. Bo połówka tego kurczaczka, co, na do, co koło serduszek jest, to, to się liczy jako jeden punkcik. Czyli ogólnie odnawia cztery y, kurczaczki, jeden taki przepalony stek.
Ale zarzynana świnia, nie. Znaczy... Nie pytam się. Sko- ciekawe skąd wzięli odgłos zabijanej świni i krowy. To pytanie byłoby kompletnie bez sensu. Po prostu normalnie się zarzyna krowy, żeby mieć mięso i świnie. Kurczaki też zresztą. Po prostu ktoś z firmy Mojang pojechał na farmę, wziął odgłos takiej zarzynanej świni i wlepił do Minecrafta, nie? A musiał mieć pracę ten koś, gościu, nie? Gdzie ja tu idę, no? Dobra, tutaj. U. Tam jest moja baza. Auć. Ale pusty dźwięk, normalnie jakby ktoś mi w głowę uderzył, nie, to taki pusty dźwięk leci, nie? Mm, beka. O, jakie ładne przejście, idealnie dla mnie. Głupi ma zawsze szczęście. Oho, bo tutaj gdzieś, bo tutaj jest cave. Znaczy nie cave, tylko jaskinia. To jest jaskinia, nie kopalnia, bo niektórzy mylą z jaskinią, jaskinię z kopalnią. A tak naprawdę yy, jaskinia to jest właśnie to takie nieodkryte jeszcze. Yy, mm, te takie, no wiecie, te dziury, nie wiem jak to się nazywa. No, znaczy to są ogólnie jaskinie. Ale po prostu niektórzy mówią na to kopalnia. Kopalnie to wiecie, to na przykład są ten... Ten kurde, ale się drewno skończyło. Skórę bym sobie zachował. Co tutaj też wykorzystał kilof do końca. Ty, bo ja w ogóle nie mam żadnych tych przedmiotów. O, itemy. Lol. O kurde. Co coś zobaczyć chwilkę. Mm, dobra, chwila. Jak to tutaj było? Ósma minuta nagrania już w ogóle jest. Um... Dobra, wiem już. Wiem już wszystko. <clears throat> O Boże. No.
Dobra, i teraz tak. Teraz tak to. Motykę też zrobię. Siekiera. Mieczyk. Łopata. Do bicia twojego ojca. Okej. To chyba wszystko. No, wszystko mam. Dobra, gitara, jeszcze sobie to przepalimy. Halo? U. Nasik. Bym sobie łóżko przefarbował. Gdzie jest to łóżko? Tu. Jak to nie mogę? Można było. Aha, dobra, nie. A, ale jestem debil. A wy pewnie już w komentarzu: Stachu, ale to się przerabia na czarny barwnik. Boże drogi. Mm. U. U, u. Nie. Dobra. Jak to mówią, kaszanka nie wędlina, teściowa nie rodzina. Zapiszcie to sobie teraz w zeszycie i w komentarzu. Ja przypnę serduszko. No, y, chodzi o to ten tekst. Kaszanka nie wędlina, teściowa nie rodzina. Zapiszcie to w komentarzu, ja przypnę wam serducho. Aha, i niektórzy youtuberzy robią tak, że oni jeszcze to ścinają. A ja sobie robię tak, że ja wchodzę na to. Mam wtedy taką, jestem wtedy o jeden z właśnie swoim wyższy. I wtedy sobie ścin ścinam yy, na samym końcu, ten na samym dole. Czy coś tutaj będzie? Creepa? Halo? Nie, dobra. Lepiej nie, nie, nie gadać. U, dużo drewna. Co? Raz miałem takiego farta, nie, że jak ja sobie grałem, właśnie też sobie zbudowałem takie, takie, taki pod dziurą, nie? Znaczy w takiej dziurze, o. To mi creepa normalnie stąd z głowy spadnie i tak oddupnął, nie? I na moje nieszczęście mi wzięło i... I ten, i mi łóżko zniszczyło i musiałem się wracać. Hmm, co my tu mamy? Skrzynię sobie wezmę.
Poluj mi patyk. Jeszcze se tylko to przepalę. Zbieram crafting. O, moja dupa. No i poluj mi te dwa patyki. No dobra, już se wezmę. Może na jakieś narzędzie się przyda. I piękne są te góry. U, krówka. Krówka mumu. Mu. Mu, krówka mumu. U, ale odleciało. O. Szkieletorek. Szkieletorek zginął. Oh no. Zginął. Dlaczego musiał zginąć szkieletorek akurat? Do dupy jest to, że się creepa w ogóle w dzień nie pali. Jak ci taki dupnie za plecami w dzień, to masz nieźle przerąbane. Halina! Weź łopczaj te świni. Weź je zatukę. I będzie mięso. A z tego się zrobi łobrazy. Kurczaków nie chce mi się zabijać. Wiecie co, ja pójdę tędy tutaj. Hmm, no. Tędy pójdę. Dobra, nie marudź. Też zginęłaś. Teraz jesteś w łowieczkowym nibi. Dajcie mi tu. U, ale ładna polanka tutaj. Taka mini. Można by tutaj chatę urządzić, ale... Mm, nie wiem, nie chcę, bo to wy decydujecie, gdzie ja mieszkam. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach.
Zostawię, jakbym tutaj miał mieszkać. Dobra. Halo, puść mnie. Czy to jest kolejny ul? O, jakie fajne. I tutaj w ogóle jest wszystko praktycznie takie symetryczne, nie? Tu jest ładna symetryczna góra. Tam było ładnie symetryczne jeziorko, nie? Takie mini. To se dam tu. Dobra. Ogólnie nie promuję TikToka, ani Instagrama, ani Facebooka, bo po prostu nie chcę wam zaśmiecać tutaj niczego i żadnymi informacjami. Tutaj będzie ocean. Na oceanie też mogę mieszkać. Albo ocean, albo morze. Teraz sobie wezmę kurczaka, bo on daje trzy. Ja nie marnuję jedzenia. <clears throat> No, rybki tropikalne. I. U. Jaskinia. Właściwie szukam czego... O kurde, co to jest? <gasps> Creepa, on mnie zauważył. Idzie mnie. Idzie mnie dobić. Zostaw mnie, ty wstrętny łogórku. O, kolejna pszczółka. Ale ostatnio coś, coś często mi się ule trafiają. Taka. Co to jest? O Boże, ja już myślałem, że to jest jakaś budowla tutaj, nie? Jakiś dom, nie? Osadniku, nie? Ja się tak, my- ja tak myślę, nie? Co to jest, nie? To to tak wyglądało. Jak sobie jeszcze raz przewiniecie, to to wyglądało troszkę jak taki domek. Tych osadników, brzydkich budowniczych osadników. A, i właśnie jak mowa o budownictwie, to znowu pozdrawiam mojego kolegę, a właściwie mojego przyjaciela Aleksandra. Ponieważ obowiązuje RODO, nie będę wymawiać jego imienia ani nazwiska.
Jest po prostu świetnym budowniczym, nie? Takie budowle robi w Minecrafcie. Po prostu... Mm, byście wy widzieli, co on odwala, to, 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 by, to by było normalnie urwanie głowy, nie? Ja, ja po prostu nie wierzę, nie? Kurde, bierze trochę drewna, nie? I już buduje jak... Jak... E, przepraszam. I już buduje jak... Jakby normalnie jak... Kurde... Bob budowniczy by się nie powstydził, nie? Kurde, nie. Dobra, idziemy dalej przed siebie. Na razie nic tutaj ciekawego nie ma. Hmm. No chociażby mogli coś dać typu leśną posiadłość albo coś. Normalnie jak taka rybka, nie? Dogo! Pływaj, Dogo. To jest Dogo, jakby ktoś nie wiedział. To jest ten pieseł taki z memów, nie? Ja go lubię, on jest fajny. Kto go nie lubi, tego precz. Takie polany to zawsze zwiastują coś złego, nie? Nie wiem czemu, ale zawsze się takich polan boję, nie? Na takich polanach nie chcę mieszkać. To jest strasznie creepy, nie? O, zaraz noc jeszcze będzie, nie? I tyle będzie. Dobra. Lecimy, Halina. Halina. Nie doskoczyłem. U. B, wypierdzielaj. No, dobra, zamieszkam na górach. Po górach, dolinach twój stary z wódeczką chodzi. A ja wódeczki nie mam, bo niepełnoletni jestem. Ale gdyby mi ktoś dał, to bym nie pogardził. Ha, ha, ha. Co tam jest? Halo, U F O. Kosmici mnie chcą porwać.
Uuu. Sekretne przejście. Holy shit. Ja tam spadam. Lawa. O, dobra. Dobra, tutaj mogę już zakończyć moją podróż. Tu sobie zbuduję coś. Mini bazę. Jabłuszko se zjem. Dobra. Chociaż nie, tu bym sobie postawił stół rzemieślniczy. Tu bym se postawił twoją babcię. Tu bym se dał pochodnie. Rozświetlił trochę. Holy shit. Holy shit. Panom wstęp wzbroniony. Wynocha. Dobra, i teraz dajemy to. Tu se łóżko dajemy. Łóżko se damy tu. Dobra. Kopimy, kopimy, kopimy. I kładziemy nasze łoże. Tu dam skrzynię. Na razie sobie powkładamy wszystkie rzeczy. Wiem, że fu i w ogóle. Ale dobra. To tak. Dziękuję wam za obejrzenie mojego odcinka. Przypominam o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Nie musicie, nie nalegam. No ale cóż. Jeżeli dacie w dół, no to ja zrozumiem, że nie chcecie Minecrafta. A więc nagram coś innego. W każdym razie dziękuję i do widzenia. Cześć. Jak się to wyłącza? Alt F cztery, okej, dobra.